Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król Polski i Maryja, Królowa Polski. Zapraszam ludzi dobrej woli, którzy by mieli możliwość poświęcić czas i chcieliby prosić Pana Boga za dusze ludzi konających i dzisiaj umrzeć mających modlitwą Różańca Drogi Krzyżowej, koronką do Miłosierdzia Bożego, modlitwą ratującą milion dusz przed potępieniem do Matki Bożej. Utwórzmy wspólnotę, grupę, batalion ludzi, którzy obejmą ich modlitwą, by prosić o ich zbawienie i zaliczmy ją, jak mówi namaszczony brat Andrzej, w cudzysłowiu, bitwa o duszę trwa dopóki trwa życie. Według statystyk dziennie umiera około sto osiemdziesiąt tysięcy ludzi na całym świecie. W rozmowie z bratem Andrzejem, który ucieszył się z tej inicjatywy, mówił, żeby modlić się różańcem Drogi Krzyżowej, której przypisane są obietnice. dziesięć tysięcy zbawień w każdej godzinie, dziesięć tysięcy uwolnień z czyśćca, a gdy odmawiamy tą modlitwę podczas godziny miłosierdzia, obietnice są następujące: dziesięć tysięcy zbawień, czterdzieści tysięcy uwolnień z czyśćca, czterystu nawracających się. Kto nie będzie miał czasu modlić się różańcem Drogi Krzyżowej, brat Andrzej prosi o modlitwę koronką do Miłosierdzia Bożego oraz bardzo krótką modlitwą ratującą milion dusz przed potępieniem do Matki Bożej, która będzie w opisie pod filmem. Utwórzmy duchowy batalion, który będzie obejmował wszystkie dusze ludzkie w danym dniu konające i umierające, a przenosząc się duchowo pod krzyż Nowego Jeruzalem, mamy daną obietnicę podwojenia naszych modlitw. Wystarczy, by dziennie odmówiło dziewięć osób modlitwę Różańca Drogi Krzyżowej, by objąć cały świat. Zapisywać się można na trzy sposoby, w zależności od dyspozycji. Pierwsza propozycja. Wybieramy jeden dzień w tygodniu, w którym co tydzień będziemy odmawiać modlitwę Różaniec Drogi Krzyżowej, łącząc się duchowo z krzyżem Nowego Jeruzalem. Druga forma to wybieramy jedną datę w miesiącu, od pierwszego do trzydziestego pierwszego i w ten czas, tak samo jak powyżej, odmawiamy modlitwy. Trzecia możliwość to wybieramy jeden tydzień w miesiącu, od pierwszego do ósmego, od dziewiątego do szesnastego, od siedemnastego do dwudziestego czwartego.
od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego. Co miesiąc przez cały tydzień odmawiamy modlitwy. Można też odmawiać codziennie Różaniec Drogi Krzyżowej lub jednorazowo dołączyć do wspólnej modlitwy. Modlitwę rozpoczynamy od modlitwy Pieczęci Boga Żywego oraz zaproszenia do wspólnej modlitwy wszystkich świętych, chóry anielskie, aniołów stróżów swoich i osób konających oraz dzisiaj umrzeć mających i dusze czyśćcowe, prosząc ich zarazem, aby prosili Trójcę Świętą przez Najświętszą Pannę Maryję, by posłali iskrę miłości do rodziców dzieci poczętych, by przyjęli to dziecko z radością i miłością, pozwolili mu się urodzić wbrew przeciwnościom losu. Według statystyk co roku na świecie zostaje zabitych, aborcji wywoływanych, około siedemdziesiąt trzech milionów dzieci. Odpowiada to dwustu tysięcy aborcji dziennie. Jak widać, jest o co walczyć. Po więcej informacji proszę dzwonić do Marii od ratowania dusz pod numer telefonu pięćset trzy pięćset osiemdziesiąt pięć osiemset osiemdziesiąt dziewięć. Jest również adres e-mail, pod który można pisać woda r r małpka protonmail kropka com. Powyższy numer telefonu i adres e-mail będzie też w opisie pod filmem. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.